Siema, siema widzu, witam was pierwszego września, czyli prawdopodobnie już wróciliście do szkoły, w sensie no niektórzy z was, ja, ja wiem, że też osoby starsze mnie oglądają, jakby no, no wy to do pracy i tak chodziliście, więc do, do was nie gadam. Dlatego, że dzisiaj obejrzymy sobie content dla młodszych, tak to było opisywane. Baza, baza to jest projekt Friza, bo jest faza, jest baza i ta baza długoterminowo, z tego co widzę, bardziej trzyma wyświetlenia, a faza ma tendencję spadkową, więc chyba baza będzie lepsza niż faza. Jest taka możliwość, a zobaczymy, czy muzykę robią lepszą niż faza. No bo Baza wypuściła piosenkę Baza Miłość w Górach. Mam wrażenie, że za dużo Baza mówię. Ale Baza Miłość w Górach e, to jest góralska chyba piosenka, tak wnioskuję po miniaturce. I najlepsze jest to, że ja bodajże oceniając fazę, chyba dałem taki pomysł, że ej, weźcie, zróbcie góralską piosenkę. Tylko ja to do fazy chyba mówiłem, a to Baza zrobiła, więc no dobra, no zobaczymy, co tutaj zrobili. Oczywiście ścigamy się do dwóch milionów subów, a bardziej to się ścigam do jeden przecinek osiem miliona subów. Już, już niedługo, niedużo zostało. W sensie mamy osiem tysięcy sześćset trzydzieści pięć subów, więc już niedużo i będziemy mieli dziesięć tysięcy subów. To będzie bardzo duży milestone, po, poproszę o suba, bo się ścigamy z Mortalciem. No, dobra, oglądamy Baza Miłość w Górach, zobaczymy, co to jest. Więc oni zrobili tak sobie dobrze, że wzięli tego Micha do tej bazy, bo jak się widzi Micha i jest początek piosenki, on se gra na tych skrzypcach, to no nie, za każdym razem jak widzę Micha, to mam takie, taką pozytywną energię od niego, a on nawet nic jeszcze nie powiedział. A jak oglądam fazę, to tam główne skrzypce, haha, gra Zbychu. <laughs> No i jak ja go już widzę, to tak raczej mam negatywne vibe niż pozytywne.
Przyszłość we wicie. Hej, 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 miłość w górach trwa, pod Giewontem serce gra.
Kurde, jakoś tak szybko weszli w to wszystko, nie byłem na to gotowy. Miałem na nadzieję, że będzie jakiś początek taki, nie wiem, gadany czy coś takiego. Ale to chyba nie jest typowa góralska piosenka. W sensie, no może są ubrani po góralsku i może w Zakopanem to nagrywają, ale jakoś tak nie brzmi to góralsko.
Wszyscy tańczą, syć to noc, ogień nam rozpala mrok.
Ale póki co fajna ta piosenka. Zgaduję, że to będzie refren, tak? I że Michu jest jeszcze na refrenie. No same pozytywy, nie widzę tu żadnych negatywów.
Kiedy wpadną tu góralki, zaczynają się hulanki.
A, to akurat ten, ten styl mi się nie, nie pasuje coś do góralskiej piosenki, bo oni tutaj pozytywny vibe i w ogóle ona tak jakby tryhardowała tym swoim głosem i o, że tak stęka trochę.
Śpiewam tak ładnie, śpiewam tak głośno, byle daleko do szczytów się to niosło.
Znaczy, no nie jest źle, nie? Po prostu mi nie pasuje. Nie pasuje mi, ale nie mówię, że jest jakoś mega źle, tak szczerze. Jak na piosenkę youtuberów, póki co, znaczy ja zawsze mówię jak na piosenkę youtuberów, ale teraz oni mają, wiecie, no ca- całą jakby odnogę tej ekipa holding, ta ekipa music, czy jakkolwiek to się nazywa, i tam są sami profesjonaliści im robią te piosenki, więc no trudno by było teraz oceniać w perspektywie, wiecie, YouTube'owych piosenek, jak kiedyś były, że się znajdywało takiego cheatsa i się robiło jakąś piosenkę.
Kręcisz mnie, moja Zarzuć dla mnie swoją halką, być Janickiem twoim chcę. Całe noce, całe dnie.
Oj, to na przykład też brzmiało tragicznie, ale zarazem najlepiej. <laughs> Bo słuchając to, ja słyszę, że on się dobrze bawi przy tym, a nie, że ktoś go zmusił, jak to zazwyczaj przy tych piosenkach Gen Z i tak dalej. Jednak może Alan w tej bazie o wiele bardziej pasował niż każdy myślał na początku, bo on był niby taki edgy i ogólnie to on by bardziej pasował do tej fazy, bo taki do, do starszych niby content, haha, żarty z kobiet i w ogóle, a tu się kurde wpasował świr.
Hej, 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 miłość w górach trwa, pod Giewontem serce gra. Wszyscy tańczą syćką noc, łogiń nam rozpala mrok.
Nie wiem, nie, nie wiem dlaczego, ja ani fazy, ani bazy jakoś specjalnie nie oglądam, ale ja widzę tą piosenkę bazy i ja widzę, że oni tam się wszyscy lubią, mam wrażenie, nie? Że to, <laughs> że to prędzej jest taka grupa przyjaciół, niż jak się ogląda fazę. Tam to ja, ja wiem, że te odcinki fazy wyglądają tak, nie? Oni nagrywają coś, jest kamera na nich i wow, super, ale się dobrze bawimy. I kamery już nie ma i oni wszyscy na telefonach siedzą. <laughs>
Hej, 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 miłość w górach trwa, pod Giewontem serce gra. Niechaj nas kołysze wiater od Krakowa aż do Tater.
Teledysk w ogóle dowalony, chciałem zauważyć, że strasznie mi się podoba ten styl muzyki. Tym bardziej pod youtuberów, że to nie wygląda jak o, robimy rap, ale jesteśmy teraz raperami, tylko właśnie to dobrze się bawimy, fajnie jest. Aż mi to trochę dało flashbacki do sabotażysty, jak Gimper był i robili tą góralską piosenkę, tak minimalnie. Dobra, bo został, został ten Karol i ta Pola, czyli tych, co udają, że są razem. Te, tego akurat mogliby nie robić, nie? Że te fake shipy, no. Pola ewidentnie ma chłopaka, operatora kamery prawdopodobnie tutaj e, od Friza. To dlaczego oni udają, że jest z tym Karolem? Ja kumam wyświetlenia, nakręcanie związków, ale po co jakby żyć w kłamstwie? Ja tego w ogóle nie rozumiem. Czy to, czy to naprawdę jest warte tych paru editów na TikToku i tego, że więcej ludzi będzie nakręconych na wasz ship? No, mogli się coś lepszego wymyślić. No ale właśnie ciekawe, bo zawsze dają wszystkich z tych grup, żeby śpiewali, więc ciekawe, czy zostawili najgorsze czy najlepsze na koniec. A oglądając ten teledysk też stwierdzam, że Michu jest takim ich ojcem. Jest tak czy nie? Jak ktoś ogląda bazę, powiedzcie mi, czy tak jest. Że on pewnie jest tą osobą, która nie wskakuje do basenu z Alanem, ale mówi Alanowi weź, weź, uważaj, żebyś nie spadł do tego basenu i sobie nie rozwalił głowy.
Chciałam tylko tu podziwiać Tatry zimą. Nie wiedziałam, że rozgrzeje mnie ta miłość.
Ech, dobra, czyli najgorsze na koniec. <laughs> Ależ sztywniutko.
Z tobą wejdę na sam szczyt, przemierzymy świat. Kiedy jesteś obok, nie Przeszkodzi silny wiatr.
Aha, no, no, kto tutaj może być taki wysoki w tym teledysku, ten, grać jej chłopaka, albo właśnie nie grać jej chłopaka. <laughs> Na pewno nie ten cały Karol.
Jestem Karol, młody baca. Młody baca. Miłości szukam na szlakach.
Dobra, a ten to chyba się pomylił, nie? On, oni mu nie dali podkładu, jakby muzyki, do której on ma śpiewać, po prostu go ubrali, on się nie domyślił, że to ma być góralska piosenka, jak to... On jakiś tutaj rap freestyle robi, co to w ogóle ma być? <laughs> W ogóle nie pasuje. Jednak cofam, jak ta różowowłosa ma, nie pamiętam. Ona była spoko w swojej pięćdziesiąt trzy, pamiętam, ale no, że jednak cofam y, disy w jej stronę, że ona nie pasuje i tak dalej. Jednak ona to tam super, super pasowała.
Szukam jej. Czasem potulna owieczka, dzisiaj bardziej łowca. Jak wejść do twojego serca, muszę się tam dostać.
No zrujnowali, zrujnowali piosenkę, cieszę się, że chyba będzie jeszcze refren pod koniec, bo gdyby Michu mi znów nie śpiewał tak ładnie, jak śpiewał w tym refrenie, to, to, to nie, no to by była, to ba- bad vibes było pod koniec, aż bym, no nie zostawiłbym dislike'a, ale miałbym negatywne emocje na pewno. Że tego Karola słuchasz i słyszysz, że on się dobrze nie bawił przy tym. <laughs> Jednak Alan i Michu top w tej piosence, no i ta dziewczyna Micha. Najgorzej, i to jest taki diss, nie, że dziewczyna Micha, ja nie wiem, ona Kasia się chyba nazywa, tak? P- proszę, żeby się nazywała Kasia.
Hej, hej, miłość w górach trwa, pod Giewontem serce gra. Wszyscy tańczą syćką noc, ogień nam rozpala mrok.
Dobra, ale ja się nie znam na muzyce, a jak wiecie, już oceniłem bardzo dużo piosenek w swoim życiu i nadal nie potrafię ocenić, czy to jest, czy to jest góralska piosenka, czy to jest góralskie disco polo, czy to jest góralski rap, czy to jest kurde góralski trap. Nie mam totalnie pojęcia, co ja właśnie słucham.
Hej, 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 miłość w górach trwa, pod Giewontem serce gra. Niechaj nas kołysze wiatrem od Krakowa aż do Tatr.
Nie no, naprawdę jestem fanem, w sensie nie, że mi się podoba, wow, ale to będę słuchał, tylko fanem na zasadzie podobają mi się piosenki youtuberów, gdzie oni po pierwsze nie tryhardują jakoś, widać, że po prostu dobrze się bawią i nie jest to kolejna piosenka rapowa, gdzie oni będą śpiewać o tym, że dużo zarabiają, czy coś takiego. Nie no, ja w to naprawdę nie wierzę. Nie wierzę w to, że tak to się wszystko skończyło. Jakby widziałem ten scenariusz, że mógłby, mogłoby się tak wydarzyć, ale dawałem jakiś jeden procent temu, nie? Jak, jak przy walce z Thanosem, a to się naprawdę wydarzyło, że baza ma potencjał na to, żeby wyprzedzić fazę. I dla mnie to jest abstrakcja totalna.
Nie no, aż sobie teraz sprawdziłem tak z ciekawości, nie? No i naprawdę oni mają bardzo podobne wyświetlenia. A tak nie było. Faza miała z trzy razy więcej wyświetleń niż baza. Wow. <laughs> No, no mocne. To dla mnie na przykład chyba będzie największy plot twist tego roku. No wiadomo, że są jakieś takie szokujące informacje, ale jeżeli chodzi o plot twisty stricte, no to chyba jedno, jedno z mocniejszych. Napiszcie w komentarzu, bo autentycznie mnie to ciekawi, co wy o tym myślicie, w sensie ludzie, którzy to oglądają na bieżąco i fazę i bazę. Jakby jakie są wasze odczucia po takim czasie od twojej pięćdziesiąt trzy. A póki co ja się z wami żegnam i widzimy się oczywiście jutro. No i życzę wam miłego tygodnia, tak dla odmiany.